Siemaneczko ludziska, z tej strony Kojarzy, dzisiaj ze mną jest.
DaniXD, siemaneczko.
I to właśnie jest Minecraft Survival, tak, dokładnie. I tutaj mamy początkowe itemy żelazne.
<laughs>
No. Dobra, zacznijmy tutaj budować sobie.
A gdzieś dalej od spawna.
No dobra, chodźmy, to o, teleportuj się, czy widzisz mnie?
M, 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 tepnę się za chwilkę.
To się teleportuj. Znalazłem takie wielkie drzewo, to jest chyba świerkowe? Tak, świerkowe. Dark Oak. Tpat step.
I do mnie.
Dobra, ja tutaj zbieram drewno i idziemy trochę dalej, nie? Serwery. Jest cave.
Okej. I też, że mamy teraz nasza seria z Questim się zaczyna od dwóch zamków. Teraz będziemy więcej nagrywać i to jest coś takiego, że raz na moim kanale będą pojawiać się filmy, raz na Questiego i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, lepiej chodźmy stąd, bo tu creepery wybuchają. Zauważyłem, że ci odbiera ten, tam damage. No uderz mnie. Będziesz mieć w powietrzu takie choćby... No, widzisz.
A no, bałem się.
No. Czekaj, to zrobimy przepalę, najpierw sobie pokopię. Chodź tutaj zrobimy taki, jakby taką bazę, mini taką bazę, gdzie tu będą jakieś skrzynki, takie rzeczy.
Okay.
Czekaj, sobie tutaj najpierw zrobimy sobie z tego, bo jest dużo, mamy tego. I...
O, żelazo mi wypadło.
Okej, dobra, tu sobie damy to.
Jest to.
Wystarczy nam czy nie? I wystarczyło. Dobra, więc mamy piecyk, damy go na górę. To jest mój prywatny piecyk ponoć. Tak mi pisze.
Serio? Nie mogę go otworzyć?
Tak mi... Zobacz.
Nie, ale głupie.
A, ten też nawet fajne. Kurczę, ja nie mam głoda niestety.
A ja mam. <laughs> Starcy wpisz.
Drewniany. Wiem, wiem.
Cik, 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 cik.
Kidzi, kidzi. Dobra.
Kici, kici.
Dobra, tu. Hop, tu mamy.
What the fuck, ja nie chciałem. Ja tego nie chciałem zrobić, ja zrobiłem.
Dobra, mamy pochodnie. Tutaj, czekaj, damy tutaj tak z rozwagą trochę. Tu, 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 tu.
What the fuck, co ja robię? Cały czas coś...
Co robisz?
Raz robiłem skrzynkę, raz stół rzemieślniczy, że masakra jest.
No, spoczko. Dobra, tutaj pogarniam. Noc się robi niestety. Ten taki...
Dobra ludzie, pokopaliśmy sobie trochę tutaj cobblestone'a i niestety muszę wam powiedzieć, że to jest drop na tym serwerze, więc tak średnio, taki średnio pomysł. Tu. Dobra. To na razie mam diament. Diament mam, lazuryt, emerald i dobra, sobie teraz przepalę w piecykach naszych ukochanych. A to jest twój piecyk, lol. Głupio trochę. No dobra, to będzie taki serwer taki bardziej właśnie interaktywny, bardziej ogarnięty z komendami.
No i właśnie teraz możemy wam coś powiedzieć właśnie z Queshim. Organizujemy dwa zamki, które już są. Gramy na nich, robimy zamek. Była pierwsza bitwa, wygraliśmy ją na szczęście. I do czerwonych, a my jest do czerwonych. Możemy dać jakiegoś widza Queshiego lub mojego.
No dokładnie.
Do czerwonych? O, nie, Queshi.
No do czerwonych, do niebieskich jak nam zabraknie kogoś.
No.
Kurczę, ale to jest słaby ten, ja muszę sobie tutaj...
Potrzebujemy koło ilu osób?
No około. Nie wiem, ogólnie jeszcze by się przydało każdy do 3 drużyny do każdego, tak by idealnie było.
3 osoby do każdej drużyny, tak?
No tak, tak.
Dobra, to kończymy już odcinek. Chodź tutaj.
Wow! Czekaj, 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 czekaj! Ho.
What the fuck?
Z niego wypada ex, motherfucker. Masz, podzielmy się.
Fajnie, chodź tutaj. Chodź tutaj, żegnamy się.
Już. Ex, czekaj. Dobra ludzie. To był pierwszy odcinek za nami z serii Minecraft Interaktywnie. Obok ciebie zamek.
<laughs> Ty go ani uderzyć nie możesz.
Lol. Ex z niego wypadł. Dobra, ludzie, tym właśnie o tym zakończeniem zarąbistym się żegnamy. Cześć.
Hejka.